Cześć, z tej strony Dealer i witam Cię w kolejnym odcinku z Brawl Stars na naszym kanale. Jak widzisz, zrobiłem sobie małe kuku, więc mogę grać trochę gorzej, wybaczcie. Zostaw łapkę w górę, jeżeli życzysz mi powrotu do zdrowia i napisz w komentarzu swój nick i ilość pucharków, jeżeli chcesz się dostać do najlepszego klanu na świecie. Boberki gryzą. A dzisiaj pokażę wam, jak włamałem się na konto mojej dziewczyny do Brawl Stars. I tak, to nie jest fake, Lunka zapomniała wylogować się ze swojego konta Supercell na telefonie, bo nagrywam odcinek i teraz mam do niej dostęp. 7, 8 i 9 sierpnia. W tych dniach razem z WK będziemy na scenach kulturalnych nad Polskim Morzem. Odwiedzimy Władysławowo, Jastrzębią Górę, Łebę, Juratę i Jastarnię. Będzie mnóstwo zabawy, więc koniecznie wpadnij. Bilety możesz już teraz kupić na stronie z linku w opisie. Bardzo serdecznie siebie zachęcam. Przygotuj się na minecraftowy quiz, minecraftowe granie. Wymyślisz swoje pytanie na Q&A i do zobaczenia nad morzem. Zacznę może więc od niewinnego wydania jej... A nie, od kupienia pakietu powitalnego. W końcu jest całkiem ciekawy. Nie do końca rozumiem, czemu ma teraz pakiet powitalny, ale dwie mega skrzynki, coś może trafić się fajnego, rzeczywiście czterokrotna wartość, 170 klejnotów, które oczywiście wydam. Monety, bo Dynamike, Frank, Bull, Carl, okej. I coś jeszcze nie. Wszystkie fajne rzeczy. Ogólnie to Lunka ma też Bibi. I bardzo jej Bibi zazdroszczę, więc na pewno dzisiaj sobie pogramy, bo jeszcze nigdy nie grałem Bibi, a naprawdę wydaje mi się fajną postacią. No i przede wszystkim, oj, weźmy tą darmową skrzynkę, nie będziemy tacy niemili, otworzymy jej też darmowe rzeczy. No i skoro już jesteśmy na jej koncie, no to warto by chyba było otworzyć jakieś mega skrzynki, widać te gemsy. Więc jeżeli uważasz, że to fajny pomysł, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu swoje propozycje, ogólnie ten bandaż mi się trochę... Nieważne. Zostaw łapkę w górę, po prostu, ok? Nie ma tutaj dużo do gadania. Otwieramy dalej. Monety, dużo monet, Frank, Shelly, Dynamike, ok, Darryl i kto to jest? Ona nie miała Penny, naprawdę, okej, więc odblokowaliśmy Lunce Penny, powinna nam dziękować. Co prawda ja otwieram zamiast niej te rzeczy, które ona pewnie by sama chciała otworzyć, no ale cóż, może nie będzie zła. Coś jeszcze możemy otworzyć? Możemy jeszcze otworzyć. Ona miała dużo punktów, okej. I jeszcze myślę, że zagram teraz sobie rundkę i potem otworzymy kolejne skrzynki, te resztę skrzynek darmowych, które mamy. Ona ma też podwójne monety, więc wydaje mi się, że też z tego może coś fajnego wypaść, jeżeli odblokujemy jakieś skrzyneczki. Zagramy sobie Bibi, bo jak mówię, nigdy nie grałem w życiu Bibi, a więc zobaczymy, jak będzie mi się grało. Ulepszymy ją od razu, skoro mamy monetki, no drugi poziom mocy, no nie jest jakoś super, no ale spoko. Czy Bibi będzie dobra na oblężeniu? Wydaje mi się, że tak. Zobaczymy. Ogólnie bardzo lubię ulta Bibi. Wydaje mi się ciekawy. Nigdy go jeszcze nie testowałem. Napisz, czy masz Bibi w komentarzu. I jeżeli masz, jak się nią gra. Ja jeszcze nie wiem, jak mi się nią gra, więc zaraz się przekonamy. Okej, więc idziemy jako Lunka. Bardzo dziwnie. A, ona ma taki... Co to jest za moc? Czemu to tak działa? Czemu gdzieś się coś żółtego ładuje? Nie mam takiej postaci żadnej. Wiem, że tak ultę, znaczy tak niektóre Star Powery się ładują, ale co to znaczy? Czemu takie coś jest? Nigdy tego nie widziałem, więc wybaczcie. Okej, czy ja teraz strzelę? Oj, to robi taki zamach, okej. A co się dzieje, jeżeli jest to żółte? Czym się różni ten atak? Czym on się różni?
Okej, tylko to jest mocniejszy po prostu? Sorry, że nie ogarniam, ale naprawdę nigdy nie grałem jeszcze tą postacią. Może zaraz zobaczę sobie w opisie postaci czy coś. Okej, trochę zlamiłem atak, ale dobra. Dosyć dużo zabieram na szczęście damage'a temu botowi oblężniczemu. Co prawda z tą ręką też nie jest łatwo, jak widzisz, zupełnie zlamiłem. Ręka mi bardzo odmawia posłuszeństwa. Super niewygodnie mi się z tym gra, ale dobra, okej, jakoś damy radę. Okej, i to nie było dobre oblężenie dla nas. W sensie naprawdę mocno oberwaliśmy jak na ten drugi poziom bota, czy pierwszy, nie wiem który, bardzo dużo oberwaliśmy. Więc trochę wstyd. Ogólnie nie czaję tej postaci kompletnie. Co ja mogę robić? Okej, chyba po prostu to jest mocniejszy atak. Mi się wydaje, że to jest mocniejszy atak, ale nie mam pewności. Okej, super lamie z tą ręką. Naprawdę to był zły pomysł, żeby odcinek nagrywać jakikolwiek, ale ja naprawdę chciałem nagrać. Okej. I nie mogę ulta rzucić nawet, naprawdę. O, widzicie, co się dzieje? Źle założony bandaż, nieważne. Nie wolno tak robić. Okej, przedstawimy tego ulta, co prawda już jest w ogóle nieprzydatny, jestem załamany. Okej, rzucamy go. Okej, oberwała trochę, bo oberwał robot. No, Mortisa zabiliśmy, okej, dobra, padniemy, chyba padniemy. Ile ogólnie mam HP jako Bibi? Czy Bibi ma dużo HP? Nawet nie wiem, trochę się nie przygotowałem i trochę zlamiłem. Sorry, mam nadzieję, że Luka mnie nie zabije, że troszeczkę straciłem pucharków. Jeśli pasek turbo jest pełny, to po prostu odrzucam również do tyłu tych wrogów. Okej, to brzmi ciekawie, teraz już to będę wiedzieć. Zgramy jeszcze jedną rundkę i zaraz kupimy sobie te <laughs> mega skrzynki, bo chcę zobaczyć, czy coś fajnego jeszcze wydropimy. Okej, więc oblężenie ponownie, więc idziemy, idziemy, idziemy. Okej, mam nadzieję, że Lukasz nie obrazi ogólnie, chyba nie, dlatego że w sumie ten pakiet powitalny to kupiłem z moich pieniędzy, to jest moja komórka. Okej, Daryl. Okej, Luka w ogóle ma też jakiegoś dowalonego, doekspionego Daryla. Bardzo chciałem zobaczyć, jak się nim gra, bo ja Daryla naprawdę nie lubię. Jakby Bibi też chyba nie lubię za bardzo. Tutaj na tym trybie kompletnie mi nie idzie, jak widzicie. Nie za bardzo mam moment, żeby po prostu się wpasować, żeby podejść do kogoś i go zabić. Nie wiem, też ten... Okej, czy ja bo fajne jest to, że mogę bić kilka postaci naraz, tak naprawdę wszystkich przed sobą. Ale ten totalnie Tick mnie odrzucił. Nie, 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 to nie jest postać na tą mapkę. Tutaj mi kompletnie nie idzie. Myślę, że zaraz zmienimy tryb, ale nadal zostajemy przy tej Bibi, bo chcę zobaczyć, jak się gra tą Bibi na jakimś innym trybie. Tylko na czym może być fajnie? W sumie solo showdown mogło być fajne. Showdown. Na solo showdown tak, mogło być fajnie, ale okej, przeżyjemy? Przeżyjemy, dobra. Ja się to zaczaję, co prawda mnie widzieli doskonale. No ale ten Daryl podchodzi, podchodzi, czy on podejdzie do mnie? Nie wiem, zlamiłem atak. Przynajmniej mam śrubę. Ej, my to chyba wygramy, ale to zupełnie nie jest dzięki mnie. Ja tutaj zupełnie nic nie wnoszę dobrego. Ojej, walnęliśmy przynajmniej tego tika troszkę. Fajnie, że ten ult jest tak naprawdę, ma daleki zasięg, można uszkodzić nawet, wiecie, bazę przeciwnika z daleka. To jest naprawdę fajne i nawet nie trzeba samemu się narażać.
Okej, Tick jest jak zawsze OP na tej mapce, więc może sobie tego ziomeczka fajnego Spike'a zabijemy, on nas też zabił. Więc cóż, no Spike dosyć fajna postać. Okej, 60, okej, oni trochę przegrają, ale szczerze mówiąc, z tej rundy nie jestem zadowolony. To nie jest runda, z której byłbym dumny. Okej, 20%, a mam tylko 3, mamy tyle samo śrub już, dobra, oni raczej szans nie mają, aczkolwiek, jak mówię, to nie jest runda, którą bym się chwalił. To nie jest osiągnięcie, to jest trochę porażka. I jeszcze ten Tick mnie goni. Oni mają naprawdę fajne postacie, fajny, zbalansowany skład. My tutaj, ja tam Bibi nic nie wnoszę, jak mówię. Tutaj ewidentnie mnie kierują. Dobra, okej, podejdźmy sobie tutaj. Czy ten... O Jezu, bomba Tika musiała mnie uszkodzić i Spike dobić. Nie, naprawdę, to jest mało satysfakcjonująca runda. Mimo że ich zgnietliśmy po prostu. Oberwali totalnie, konkretnie. Chyba, no, będzie do zera, będzie do zera. Widzę, że ten bot obrywa, a ta ich baza nie za bardzo. Okej, już będzie do zera. Okej, ale nie, to nie było coś, czym, jak mówię, bym się chwalił. Po prostu spróbujmy w innym trybie zagrać sobie tak, że Bibi ranga czwarta, Lunka powinna mi dziękować za to, że się włamałem na konto. Zobaczmy, jak to będzie na starciu. Starcie solo wydaje mi się, że może być fajne. Myślę, że będziemy mogli rozwalić dużo skrzynek naraz, co jest bardzo przydatnym akurat skillem. Szkoda, że nam się trafiła pojedyncze skrzyneczki na start, ale dobra, raz, dwa, trzy i jeszcze, o nie, mówcie, że jeszcze dwa razy jeszcze muszę walnąć, o mój Boże, dobra, Karl. Ja nawet się boję Karla tutaj teraz, serio, jakby mam bardzo krótki atak, co mnie nie pociesza. Dobra, rozwaliliśmy, mimo że w sumie dużo lepsze byśmy mieli pozycję, gdybyśmy zaczynali przy wielu skrzynkach naraz. Okej. Okej, Bo, cześć. Zabijemy cię, dobra, udało się Boa pokonać. I mamy ulta, co jest bardzo, bardzo fajne, bo rzeczywiście ten ult jest super dobry. Okej, Leon, Leon, Leon. My tego Leona dobijemy, oni się tu okej, czy ja uszkodzę Leona? Okej, troszkę tam walnęło go. Mamy aż 6 mocy. Okej, ten Darryl, nie zbliżymy się do niego tak łatwo. On ma troszkę dalszy dystans niż my. My naprawdę mamy króciutki. Co ten Darryl będzie robić? Czy on ma ulta? On będzie się turlać, czy nie? On nie chce się turlać. On nie lubi turlać. Okej, bijemy go. O nie, co ja mogę zrobić? Nic. Serio. Wydaje mi się, że ta Bibi jest troszeczkę wolniejsza od Darryla takiego na przykład. A więc ciężko może być z nim, ale zostało 3 zadymiarzy. Więc mamy już prawie finalną rundę starcie. Dobra, okej, bijemy go. Mamy 2 punkty mocy więcej. Rzucam ulta. Chyba go dobiłem. Ten Leon będzie zaraz niewidzialny, coś czuję. Okej, dobijemy go, dobijemy go, dobijemy go. Okej, nie ma Daryla. My mamy dużo więcej mocy, ale o nie, nie gadajcie, że to przegram. Oberwę to naprawdę. Serio. Dobra, byłem drugi, więc nie ma aż takiej tragedii, ale liczyłem na coś więcej. No miałem już low, miałem low, ten Leon miał mnie po prostu w garści, nic się nie udałoby zrobić, musiałbym być jakąś Piper, żeby odlecieć. Niestety nie.
Okej, więc zdarzyło się, skoro przegrałem, no to otworzymy jej te skrzyneczki, może coś będzie fajnego. Okej, moc dla Bibi wyższa, więc może sobie ją zaraz zupgrade'ujemy. Ale zobaczę jeszcze, jakie postaci Lunka ma, których ja nie mam. Może coś takiego jest. Okej, więc otwieramy skrzyneczki, tego jest naprawdę sporo dzięki temu, że ma ten pomnożnik dwukrotny, dobra. I kupmy w takim razie ostatni. A może jakiś skin? Ten skin jest mega fajny. Nie ma Franka! Dobra, ja kupuję tego jaskiniowca Franka. Chcę mieć jaskiniowca Franka. Super mi się podoba ten skin. Wygląda jak Fred Flintstone bodajże. Gdzie jest Frank? O mój Boże, ja chciałem mieć Franka od dawna. I to jeszcze na mocy 5, ale dobra, to nie jest źle. I mamy jaskiniowca Franka, więc spróbujmy zagrać sobie może na napadzie Frankiem. Zawsze chciałem spróbować, bardzo lubię napad, a Frank myślę, że też tu będzie pasować. A teraz jest super szalona mapa. Nie wiem, czy widzieliście, jaka jest mapa. Na ukos trzeba skakać, latać, tu są wyrzutnie. Bardzo mi się ona podoba. 7000 życia praktycznie mamy, więc serio, żadną postacią tyle nie mam oczywiście, bo nie muszę mówić. I jaki... Patrzcie, jakie mamy młoty, mamy wielką kość! Boskie! Okej, trochę jeszcze nie umiem wymierzyć, ale Daryl nie ma szans. Czekajcie, bo ja mogę wszystkich zestunować, to jest mój ult, prawda? Więc tak podejdę. Okej, Tik mnie tutaj męczy. Tik jest... O nie, moja ręka odmówiła znowu posłuszeństwa, dobra. Walnę tego... A, nie, nie, ile trwa ten ult, naprawdę, jak on się długo ładuje. Okej, mam znowu ulta, ale będę musiał pamiętać na przyszłość, że też długo się ładuje, więc miejcie na uwadze, że ja gram po raz pierwszy również Frankiem, więc nie mówcie, że jestem noobem, bo please, to pierwszy raz. Okej, dzisiaj gram naprawdę postaciami, którymi nigdy wcześniej nie grałem, chcę korzystać z tego, że właśnie jest na tym koncie Lunki, no nie ma Tika, no jakby sorry, jak Frank ci już zestunuje, to nic nie zrobisz. Sorry, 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 dobra, tylko muszę celować jeszcze. O, udało się jakimś cudem. Okej, elegancko. Chyba jeszcze raz wcelujemy, dobra, więc pyk, to przechodzi przez ścianę. Dobra, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Okej, mocno oberwali, ja też pewnie okej, on zwiał, to ciekawe. Ciekawy zwrot akcji. Zrespi się z życia. Chciałem ulta użyć, nie wiem czy... O proszę! O proszę! Dobra, padłem, ale naprawdę trochę ich tam powkurzałem chyba. No i mamy załadowanego ulta, więc jest mega. Frank mi się bardziej podoba niż Bibi, szczerze mówiąc. Chyba Bibi jest rzadsza, tak mi się przynajmniej wydaje, ale naprawdę Frank super konkret postać. Dobra, niestety nie wcelowałem dobrze. Jeszcze Rosa mnie tutaj dręczy. Please ult, okej, okej. Czy my zabijemy Rozę? Nie, nie jesteśmy zabić w stanie Rozy aż tak szybko. Roza jednak ma te też z 5000 życia, coś takiego, nie wiem, ciężko mi stwierdzić, nie pamiętam teraz. Rzadko grałem Rozą, ale naprawdę Frankiem, gdybym miał, to myślę, że bym zasuwał często. Przecież jest boski. Okej. Oj, proszę, tego tika już też nie ma. Roza może tam przeżyje, ja tam nie wiem, czy ja w ogóle dosięgnąłem. Dobrze, nie ma jej, nie ma jej, pomogli mi moi koledzy. Dobra, strzelamy ulta, zamrozimy tego tika. Okej, nie wiem, co się stało.
Padłem, ale mają totalny pogrom. Wydaje mi się, że już nie mają szans. 20, 19%, 18%. Okej, ich właściwie już nie ma. Chciałem bardzo ich dobić. Mam jeszcze te 16 sekund. Mam także ulta. Ja mijam tego Daryla. Po prostu idę na ich save. Po prostu rozwalę ich. Ten Tick serio. Tick kompletnie sobie nie radzi ze mną. Okej, i dobijamy jeden raz jeszcze. Yeah! Udało się. Boskie, naprawdę. Frank jest boski. Super, chciałbym mieć Franka i ten skin wygląda fenomenalnie. Przecież to jest wielka kość, wielki jaskiniowiec. Boskie, naprawdę. Jeden z fajniejszych skinów, jaki widziałem, z takich dosyć tańszych. Kogo jeszcze mam? Kogo ja nie mam? Okej, Penny to ja mam akurat, to się nie martwię. Nie, wszystkich mam chyba. Kogo może nie ma? Tika nie ma, nie ma Pam, Mortisa, Genie, Tary nie ma i żadnej legendy. Trochę lipa, szkoda, że jej nie wydropiliśmy, byłaby chyba szczęśliwa. Okej, ale tak czy siak, wszystkie postacie mam. Ja chcę zaraz z Frankiem, może tym razem na oblężeniu. Tutaj także Frank daje radę. Frank jest dosyć uniwersalną postacią. Na piłce nożnej jest boski Frank, szkoda, że nie ma piłki nożnej. Mimo że nie lubię tego trybu za bardzo, to Frank myślę, żeby wymiatał. Ciężko jest go zabić po prostu. No ale niestety jest wolniejszy, więc może być ciekawie zbierać śruby Frankiem. Na pewno Tikiem prawie zawsze wygrywam tutaj, jak grywam, ale jak będzie z Frankiem? Okej, Mortis, spalę Mortis. Jezu, jak oberwał, ale przeżył to niestety. Dobra, ja się muszę troszkę bardziej schować. Muszę zrespić sobie życie, nie chcę raczej padać. Muszę wykorzystać to, że jestem tutaj molochem wielkim. Dobra, okej, bijemy tego Mortisa, nie ma go, okej, bo mocno mi zaszkodził i niestety udało mu się mnie dorwać. Ale no cóż, Bo tutaj też jest niezły, naprawdę. Ten jego ult boski. Okej, widzę, że no właśnie, to samo. Przeszkadza już bocikowi. Mortis zbiera śruby, tylko do tego się nadaje. Ja nie lubię tej postaci, jak mówię, za bardzo. Już chyba wspomniałem w ostatnim odcinku nawet. Okej, więc idziemy z tym botem. Bo coś tam szkodzi. Szkoda, że ta Frank rzeczywiście ma taki super wolny atak, ale no o to chodzi w tej postaci. Dobra, jeszcze walnę ulta, wiem, że bez sensu, ale i tak bym już zginął, bo przegapiłem moją okazję. Zapomniałem po prostu, że Frank się zamraża, jak atakuje. I nie wyczułem tego momentu, kiedy mogłem uciec jeszcze. No dobra, jest 1 do 3. Myślę, że nam aż tak bardzo nie grożą, zwłaszcza że już mamy kolejne śruby. Okej, bo raczej też padnie. O nie! Zwiał mi, skubaniec zwiał. No dobra, ja jeszcze mam ulta. O, dobra, tyle ja mam życia naprawdę, że serio. Miny Bo nie są mi straszne. Znaczy, nie aż tak, jak zwykle, kiedy gram jakimś tikiem na przykład. Dobra, strzelam, okej, Mortis zmrożony, dobra, nie ma go. I Boa także nie ma, wow! Frank wymiata, to jest naprawdę jedna z moich chyba nowych ulubionych postaci. Szkoda, że go nie mam, muszę go wydropić u siebie na koncie. Bo naprawdę nim się wymiata elegancko, przecież nikt nie może mi nic zrobić. Dobra, a masz Morty, dobra, nie, <laughs> nie wyrwał mi.
Już byli dawno daleko za mną. Okej, więc jeszcze, dobra, oni już nie mają szans. 15 poziom bota wojowniczego, jakby co oni mogą zrobić, serio? Co oni mogą zrobić? Mamy 100 punktów jeszcze życia naszego robota, czy tam naszego czegoś, co to jest, w ogóle nie wiem, jakieś wieżyczki. Okej, na super low daliśmy radę. Tutaj widzę, że Tick, znaczy nie, bo nas próbuje coś tam uszkodzić. Teraz 19 poziom, no sorry, nie, no nie ma opcji, no nie ma opcji, żeby ktoś tam coś zrobił. Idziemy razem z botem, wielkie giganty, same lecą, no nie? Dobra, zniszczymy wieżyczkę, po prostu na jeden cios. Walę tego ulta, proszę, jeszcze chcę ulta, aj, nie zdążyłem. Chciałem to zobaczyć, jeszcze wszystkich zestunować. Dobra, jesteśmy nawet gwiazdą gry, ponownie chyba. Wow, ale dobrze się gra tym Frankiem, naprawdę. Ja jestem mega pod wrażeniem, jaka ta postać jest dobra, niezła, super. A jest na mocy piątej, to w sumie też nieźle. No i z tym skinem, no bajer, naprawdę. Ile ona ma punktów, monet? Hej, czy jakąś postać ja mogę sobie ulepszyć jeszcze fajną? Nie, no wszystkie te postacie mam, nic nie muszę kupować. Nie no, nie mam nic takiego, co chciałbym tu kupić jeszcze. Już wydałem na nią pieniądze. Możemy sobie ulepszyć tą Bibi i spróbować jeszcze raz. Ile ona ma życia? Ona ma 4800, to jest dosyć dużo. Spróbujmy może na tym napadzie. W takim razie, nie wiem, napad graliśmy, nie graliśmy, graliśmy też tutaj. Okej, spróbuję, ulepszyłem sobie Bibi w takim razie. Zagramy sobie znowu w roboty, tym razem jako Bibi. Może mi się uda. Znaczy w śruby gramy w boty. No tak, to są boty. Nieważne. Plącze mi się język, nieważne, przez rękę mi się plącze język, to ma sens, nie wnikaj w to logikę. Dobra, idziemy jako Bibi. No nie czuję jej za bardzo, ma bardzo krótki ona atak, to mnie wkurza rzeczywiście w niej, ale fajny ten ult, ten ult jest naprawdę fajny. Myślę, że wszyscy się go boją i uciekają od razu, jak widzą ten wielki bąbel, znaczy gumę balonową, balon wielki. Okej, czy wszystkie śruby są nasze? Będzie czwarty poziom, czyli najlepszy poziom, jaki może być pierwsze oblężenie. Będzie czwarty. O mój Boże, jeszcze mamy my dwie śruby kolejne. Okej, Bibi kontra Bibi, dałem radę, więc nie jestem może taką złą Bibi. Okej, tutaj El Primo leci. Jaką ja mam szansę z El Primo? Też mi ciężko ocenić. Ma dużo więcej życia, ale już zużywa swój atak. Dobra, my tam podejdziemy sobie może. Zaraz jeszcze ulcika będę mógł strzelić. Dobra, okej, nie za blisko, dobra. Lecą. Wow, ten ult jest boski. Dobra, i chyba uda nam się za pierwszym razem zniszczyć tego... Zniszczyć tą wieżyczkę, no serio, to było proste. Minuta 40 do końca jeszcze, to jest serio super czas. I jesteśmy gwiazdą gry. Okej, wystarczyło raz ulepszyć Bibi i dajemy radę. Jednak na tych śrubach Bibi jest mega fajna chyba, mi się wydaje. Więc dwie fajne postacie, których jeszcze nie mam i mogę zazdrościć Lunce. No nieładnie, niedobrze. Bo ona wszystko ma... A kogo ma takiego najbardziej wypasionego? Którą moc ma najwyższą? 7, to też nie ma jakiejś super mocy. Ten ból, ile ma na przykład? Można go ulepszyć o ile? O, siódmą moc? Nie, też nie za dużo. Nie mam. Lunka nie jest aż taka wypasiona. Mam więcej pucharków. O nie, zobaczmy. Ile ja mam pucharków właściwie? Jesteśmy w klubie, boberki gryzą, jak widzicie.
Zagramy sobie na starcie solo z Frankiem. No, nie mam oczekiwań, że to jakoś super wypali, dlatego że tym razem będziemy sami i nikt nam nie zrekompensuje tego, że jesteśmy super powolni, wolno atakujemy, wolno chodzimy i tak dalej, więc może być ciężko. Nie widuję też często wygrywających Franków tutaj, ale może będziemy jakimś wyjątkiem. Dobra, więc będziemy sobie tutaj rozwalać skrzyneczki. Myślę, że będziemy musieli mocno się czaić, ponieważ taki na przykład Rico, jak nas znajdzie po prostu, to nas załatwi na dystans, nic nie zrobimy. Więc na spokojnie będziemy się czaić. Okej, Tick też mi tutaj nie podoba się, że jest. Co on kombinuje? Okej, on nie chce, żebyśmy zebrali ten piorunek. No dobra, no damy radę. On ma ogólnie mało życia przy nas, ma 2700, to jest trzykrotnie mniej niż my mamy. Okej, nie dosięgnąłem go też moją mocą. Auto mi zwaliło, dobra. Piper, okej, Piper jak do nas dorwie, to po nas raczej. Nie podejdziemy do niej za żadne... Za chwilę nie podejdziemy. Do Colta też nie podchodzimy. Dobra, wiecie co? Frank rzeczywiście tutaj nie był dobrym wyborem, ale chciałem to przetestować w końcu postać, który nie mam. Czy ja takie przez ściany? Nie, nie takie przez ściany. Chciałem się upewnić, nie wiedziałem. Okej, więc Bo już prędzej myślę, że dałoby radę go dorwać. Okej, zwłaszcza, że on tutaj się bije z kimś i oberwali. Dobra, moja ręka znowu mi odmówiła posłuszeństwa, niestety. Lecimy, lecimy, mamy 4. Całkiem cool. Okej, on ma mocny atak. Okej, Bo jednak... O, dobrze. Ledwo, ale daliśmy radę. Wow, już mamy wielkie starcie. I mamy ulta, więc czekajcie. Musimy się troszeczkę zaczaić. Gdzie jest ten Okej, Piper. Dobrze, ona wie o nas. Okej, udało się, mamy ją, mamy ją. Udało się! Elegancko! Więc udało nam się wygrać Frankiem, jesteśmy pierwsi i mamy plus 10 pucharków. Nabiłem Lunce trochę tych pucharków, nabiłem jej te rangi. Myślę, że nie będzie zła, że się włamałem. Oczywiście wbijcie do niej na kanał, subnijcie ją i napiszcie, że się jej włamałem. Nie o tym wie, bo ja nie będę o tym mówić. I ogólnie to, o, jeszcze proszę, jakaś skrzyneczka. Zbieramy. Co to będzie? Czy coś to będzie fajnego? Myślę, że nie, aczkolwiek mogę się zdziwić. Dobra, punkty do Bibi, zawsze fajnie. I karnety też, bilety na wydarzenie. Spoko, więc Lunce jeszcze brakuje troszeczkę tika, no ale myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Naprawdę super te postacie są. Szkoda, że nie mam ich. No ale jakby nadal mam dostęp do konta Lunki, więc czasami może będę grać sobie. Jeżeli chcesz dołączyć do naszego klanu, to zapraszam. Boberki gryzą. Napisz w komentarzu swój nick, ilość pucharków i może cię dołączymy. Dodamy, w sensie, no. Do usłyszenia już niedługo i cześć.